Hej, tu Maxterio. Dzisiaj wkraczamy w mroczne światy Witchera i poznamy jedną z najbardziej przerażających postaci. Eredina Breacc Glas. Króla dziczy, Wild Hunt. Przygotowałem dla was 3 ciekawostki o nim. Te rzeczy naprawdę pokazują, że to nie tylko przeciwnik Geralta, ale postać pełna tajemnic. Lecimy. Książkowy opis broni Eredina wskazuje na podobieństwo jego miecza do katany. W grze Wiedźmin 3 Dziki Gon dwa razy zdejmuje maskę. Pierwszy raz w Kaer Morhen, drugi raz przed walką z Geraltem na śmierć i życie. Pojawia się on bez maski, jednak jeszcze w grze Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, chociaż w retrospekcji, oraz w Gwint, wiedźmińska gra karciana. Jego nazwisko nie zostało wypowiedziane ani razu w grze. Mimo że jest głównym antagonistą w Wiedźminie 3, wypowiada jedynie 12 zdań. I to by było tyle, jeśli chodzi o 3 ciekawostki o Eredinie Breacc Glas. Postaci, której ambicje, strach i okrucieństwo sięgają dalej niż zwykła rywalizacja z Wiedźminem. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał Gry Maxteria i napisz w komentarzach, która ciekawostka była dla Ciebie najciekawsza, albo jaka postać ma być w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.